Każdy o tym teraz mówi.
Everyone's talking about it.
Musimy zmienić zwyczaje i ratować naszą planetę.
We need to change our habits now and save our planet. We can help preserve our environment, rivers and streams by avoiding chemical pollutants that change the oxygen levels and quality of water.
Możemy chronić nasze środowisko, rzeki i strumienie poprzez unikanie zanieczyszczeń chemicznych, które zmieniają poziom tlenu i jakość wody.
Washing laundry with BioWash Ball is a first step that is easy for everyone.
Pranie z kulą ekologiczną jest pierwszym krokiem i jest łatwe dla każdego.
We wash an average of four loads of laundry a week.
Wykonujemy średnio cztery cykle prania tygodniowo.
By using BioWash Ball with its one hundred percent environment-friendly patented technology, you will get the same results as with your usual detergent while saving money.
Używając Eco Magic Ball ze stuprocentową przyjazną dla środowiska opatentowaną technologią możemy uzyskać te same rezultaty, jak używając proszek do prania, oszczędzając przy tym pieniądze. dziewięćdziesiąt pięć procent prania to ubrania codzienne, które jak zwykle są zanieczyszczone przez środowisko, kurz i zapachy.
ninety-five percent of the laundry we wash is clothing we wear every day. Laundry soiled by pollution, dust, odors. By replacing your usual detergent with BioWash Ball, you will get the same spotless results and contribute to saving the planet with no chemical products.
Poprzez zmianę swojego zwykłego proszku na Eco Magic Ball otrzymasz te same rezultaty czystego prania i przyczynisz się do ochrony planety z produktem, który nie jest pochodzenia chemicznego. Kula zachowuje kolory w przeciwieństwie do detergentów, które po kilku praniach powodują utratę koloru tkaniny.
BioWash Ball preserves colors and does not cause them to fade like chemical detergents after several washes.
W przypadku trudnych plam przygotuj pranie tak jak w przypadku prania z detergentami.
For difficult stains, prepare the laundry as you would with your usual detergent.
Następnie wetrzyj mydło w plamę i zanurz w wodzie z Eco Magic Ball na kilka godzin.
Rub the stain with soap, for example, and let the clothing soak several hours with BioWash Ball. Then wash the clothes in the machine, you will get perfect results.
Potem wybierz pranie w pralce z samą kulą. Otrzymasz rewelacyjny wynik. Używając Eco Magic Ball przyczynisz się do ocalenia naszego środowiska naturalnego, jak i zapewnisz sobie zawsze czyste pranie bez plam.
By adopting BioWash Ball, you are contributing to preserving the environment while ensuring that your laundry is always spotless. The ceramic balls inside the BioWash Ball do all the work for you, washing the clothes naturally.
Ceramiczne kuleczki wewnątrz kuli wykonują całą pracę za ciebie, piorą twoje ubrania naturalnie i skutecznie.
The patented action of BioWash Ball is based on ionization.
Opatentowane ceramiczne kuleczki wywołują jonizację. Dzięki temu łatwiej penetrują one włókna pranych tkanin.
This action helps the water penetrate the laundry, increasing its washing power.
Tak zwiększona siła prania powoduje, że nawet największe zabrudzenia i plamy są usuwane za pomocą wody i kuli piorącej Eco Magic Ball.
The negative ions produced weaken dirt and grime on clothing so that they can be loosened easily without using chemical detergents.
Nie ma potrzeby używania zmiękczaczy, nie musisz już używać agresywnych chemikali i detergentów.
Your laundry will be soft and naturally fresh. No need to use fabric softener with BioWash Ball.
Twoje pranie będzie naturalnie miękkie.
Since there are no chemicals in the water, your laundry remains naturally soft.
Kula nie zawiera żadnych środków chemicznych, a pranie jest naturalnie miękkie i czyste.
Enjoy spotless laundry, save money, and contribute to preserving the environment.
Ciesz się czystym praniem, oszczędź pieniądze i przyczyń się do zachowania naszego środowiska.
It's so easy, thanks to BioWash Ball.
To takie proste dzięki kuli Eco Magic Ball.
So do yourself and the environment a favor.
Wyświadcz przysługę sobie i środowisku.